Mam nową szafkę. Ciekawe, czy poprzedni właściciel zostawił dla mnie niespodziankę. Wow, pieniądze, złoto i nowy iPhone. Mam farta. Dobry zarobek. O, może w mojej szafce też są prezenty? Nie, tylko śmieci. Co za niechluj był właścicielem tej szafki? Co ty masz w szafce, Alice? Czy ty nie masz wstydu? Chcę jutro widzieć twoich rodziców. Koniecznie. A to pech. Co robisz? Kręcę TikToka. Wow, nie wiedziałam, że masz TikToka. Mam od roku, ale mało osób go ogląda, nie mam szczęścia. Może ja też zrobię TikToka. Masz doświadczenie, pomóż mi. No dobrze, stań, ja cię nakręcę. Co mam robić? A zatańcz trochę. Co powinnam wybrać? Niech będzie to. Twój pierwszy TikTok jest gotowy. Nie spodziewaj się wielu wyświetleń, to wymaga pracy. Wow, mój film ma półtora miliona wyświetleń. Jak? Ja kręcę od roku, a nigdy nie miałam miliona. Cóż, chyba po prostu miałam farta.
Dzień dobry, jestem z agencji blogerskiej. Chcę podpisać z tobą umowę.
Dlaczego ze mną?
Dlaczego? Jesteś gwiazdą szkoły. Tutaj musisz to podpisać. Będziemy płacić milion rocznie.
Ja też chcę kontrakt, też kręcę TikToki.
Serio? Nigdy o tym nie słyszałem. Nie jesteś dla nas wystarczająco popularna. Ciao.
Super, jestem teraz gwiazdą. Swoją drogą kogoś mi przypomina. Po prostu sobie to wyobrażam.